Wizyta panny Paszczakówny. Na pewno dacie sobie sami radę? Oczywiście damy sobie radę, mamusiu. Bądźcie bardzo ostrożni z ogniem. Och, już trzeci raz to mówisz? Dziem stoi na tej samej półce, co zawsze. To też mówiłaś. Co to tu jeszcze? Sprzątać codziennie dom robić codziennie pranie i oczywiście... Też raz na ja bym jeszcze... Kochanie, należy się pospieszyć, bo spuśnijmy się na ślub. Przecież wiesz, że musimy przejść na drugą stronę, samotny gór. Słucham? Aha, masz rację, tak. A więc uważajcie na siebie, wrócimy jak tylko można najszybciej. Bądźcie grzeczni, muminku, migotko i No, A, Nie się! A wy oboje także uważajcie na siebie. I pamiętajcie! Powiem... Nie zapomnijcie o prezencie dla mnie! Cicho, bań! I nie czepiaj się mnie! No już dobrze, nie kłóćcie się. Przyniesiemy coś dla każdego z was, tak? A teraz musimy Przyjemnej podróży! zobaczenia! My sobie, że jesteśmy tu gospodarzami. Ja będę stała w od wśród pachnących kwiatów. Posłuchajcie, a może pójdziemy sobie na brzeg, popływać na kłodach? A ja też idę z wami! Ja nie mogę, przecież wiecie, że nie umiem pływać. Siedź na brzegu fajsławo! Uważajcie, bo to xa daite, bo podpadache. Xa <gulho> <gulho> Co wy tam same robicie? A to kto? Już wychodźcie z w tak niebezpiecznej rzece. Możecie utonąć natychmiast na brzeg. Wygląda jak paszczak, ale kto jest? Kim pani jest? To w tej chwili zupełnie nie jest ważne. Ja natychmiast wychodzić mi z tej rzeki. A kim ona właściwie jest? ależ mnie wystraszyliście nigdy więcej nie róbcie takich rzeczy bo to bardzo niebezpieczne to wcale nie jest niebezpieczne o wszystkie rzeczy są niebezpieczne co mogło się stać gdybym was nie powstrzymała bawilibyśmy się wesoło dalej mm, no właśnie. O nie, wasza mama przyznałaby mi rację, gdyby była tu teraz z nami. Oj, już nie jeden raz pływaliśmy na kłodach i nic tak się nie stało, daję słowo, może mi pani wierzy. mieliście wiele szczęścia i nie bądź niegrzeczny chłopcze. Nie mieliście do tym wypadku? To jeszcze wcale nie znaczy, że nie możecie go mieć, moi drodzy. No, dość, kochani. A teraz zaprowadźcie mnie do waszego domu. Tak. prawda. Teraz porozmawiam z waszą mamą. mamusi i tatusia nie ma do wrócą. a kiedy wrócą? Dopiero za kilka dni. Co takiego? Poszli na wesele do znajomych. Są po drugiej stronie górno, Wrócą za kilka dni. No coś podobnego! I będziecie sami aż do czasu ich powrotu? nie zatroszczyć. Jestem pewna, że nie. Jakie to nierozważne i nieodpowiedzialne ze strony waszych rodziców. Proszę źle nie mówić o mamie i tacie. Ma rację, a w ogóle jest? Jestem młodszą siostrą pana Paszczaka. Nazywam się panna Paszczakówna. Od teraz ja się wami zajmę. Małagan. To dowodzi dobitnie, że nie możecie mieszkać sami. A jednak, musimy. tata i mama, umijajmy gusiłkom jeszcze. No, właśnie w tym czasie ja wam się zajmę. No, dość już. Teraz zaczynamy sprzątanie. Każdy z Was wykona coś pożytecznego, dobrze? Proszę Pani. Należy do mnie mówić, panu no Paszczaków, no, Jak się nazywa? Ja, guminek, jestem guminek. Słucham Cię, Muminku. Pano Paszczaku, no czy nie zechciałaby Pani odwiedzić Pana Paszczaka? Och tak, tak! On na pewno na to nie czeka! Nic nie szkodzi. Mój brat nie wie, że się tutaj wybrałam. Nie miałabym u niego ani chwili spokoju, martwiąc się o Was. Ja nie jestem taka nieodpowiedzialna jak niektórzy, co pozostawiają maleństwo same przez tyle dni. Ojej, no znów czeka się rodziców. Rzeczywiście. Coś mówiliście? Y nie, Nie. Jestem głodny. Niedługo będzie jedzenie. Mikotka jej pomaga, więc chyba... założy się, że jej potrawy będą okropne. Hmm? No, no. A co to jest, kochanie? To moja bransoletka. Małe dziewczynki nie powinny tego nosić. To nie jest na nich odpowiednie. To nie przystoi! Ach. Możesz robić z siebie widowisko jak dorośniesz, ale nie teraz! Ale! A co w tym złego? Bardzo ładnie wygląda. O, ty pewnie jesteś włóczykiem? Oooo. <grym zypania> Twoje ubranie wymaga na Chyba nigdy nie było klasowane, co? Ja. Sądziłem, że przez te kilka dni będziemy się sami rządzili. A teraz jesteśmy uziemieni! Muminku, to już twoje rodzice są o wiele, wiele lepsi, naprawdę. Nie. Przepraszam was, jednak ja sobie pójdę. Ale wrócisz, Włóczyk i Nie gniewaj się, Muminku. Nie mogę tego wytrzymać. Zupa jest gotowa! Pachnie wspaniale. Muminku, nakryłeś do stołu? Okej, tak. O, Włóczykino! Włóczykino... Pewnie uciekł, bo przyjrzał się tej paskudnej dupie Panny Paszczaków. Proszę bardzo. Wszyscy siadają i jedzą pożywne No, A gdzie masz Włóczykino? Zwiał przed panią. Mi. Drobkę mi. Małe dziewczynki nie powinny odpowiadać z założonymi rękami. A powiedzcie, gdzie mieszka włóczyki? Na rzeką, w namiocie. W namiocie? Coś podobnego. Później zaniosę mu tam trochę zupy. Ale nie trzeba. Dziękuję. Niccie prędzej go ostygnie. Mm. Zupa mamusi muminka wyglądała dużo lepiej. Na pewno jest straszna. Mm -hmm. No, na co czekacie? Rzeczy smacznego. Proszę jedzcie. Dobrze, no, jest. Nie wiemy. Wiemy. Dobrze. Mm. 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 Smacz jest lepsza, niż się spodziewałam. Mm. Jest równie smaczna, jak zupy gotowane przez mamę u Mielka. I co? Jak smakuje wam? Ryjku, możesz dostać dokładkę, jeżeli chcesz. Mi, a ty? Dziękuję. Na kogoś bez poczucia smaku może jest doskonała. Słucham? Ależ jest bardzo oga... to ja sobie to powiedziała? Chcesz, żeby tu została? O, oczywiście, oczywiście, nie, nie jest taka jaka zupa musi. Rozumiem. A według mnie jest bardzo smaczna. O, naprawdę migotko. Jutro gotuję coś głodnie smacznego. Czy mógłbym dostać dopłatkę? Oczywiście. Ależ nie kapa. Teraz ona dostanie to już z nami na zawsze. O, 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 jaka jestem głodna. Mi, nie rozlewaj. Nie można siorbać jedząc w zupę. Riku, nie rozglądaj się z łyżką w pyszczku. Mumiku, zupę się je bez naskania. Mi, Zdejmij łokcie do stołu. Proszę pani, czy można się do mnie wdrażać, bo na niebie. I taki a witam panią przyniosłam ci zupę to bardzo miło więc ty rzeczywiście mieszkasz w namiocie tak zgadza się ale czy to nie jest niehigieniczne namiot nie wydaje się dobrym miejscem stałego pobytu Jeśli zgodzisz. Zupa była dobra, ale nie mogę znieść jej gadania. A na dalekiej północy spotkałem właśnie tego wielkiego wieloryba. A, no, potem? Potem. Potem poszedłem w góry i tam spotkałem czarodzieja. Coś podobnego <śśmieniu> o, nic, ale nie szczerze. Co zrobiłeś potem? Co potem? Potem... spędzałem noc w bardzo starym zamczysku. I wtedy... Się... Czy możecie w końcu pójść spać? Już naprawdę jest bardzo późno. Dobrze, będziemy już spać. Muminku! Ja też będę spał. To no dobrze. Dobranoc. Nie Chcę usłyszeć resztę tej historii. Wiem, jeżeli będziemy szeptać, to ona nas tam na dole nie usłyszy. Aha, więc co widziałeś wtedy w zamku? A no więc ciężkie drzwi ze skrzytem się otworzyły, a za nimi siedział stary król w koronie i w ogóle. Ale to był tylko szkielet! Co <laughs> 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 Gotko, musisz silniej naciskać, żeby zmyć cały ród z podłogi. Nie. <mien> mi, ty dalej lewie młuskasz tę podłogę, szoruj mocniej, kochani. Naprawdę? Podaj mi. O, trzeba to robić tak. O. U, o, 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 pani robi to wspaniale. O, teraz widzisz? Może pani zrobi to sama, skoro idzie pani tak dobrze. Moja droga, miałaś mówić do mnie, panu, do paszczaków, no! Dzieci! Nie leżcie na trawie! W trawie jest pełno paskudnych insektów i robaków! Natychmiast wejdźcie do domu! Co się stało tym razem? Otrzepcie się z kurzu i umyjcie ręce! Słyszycie? Muminku kiedy wracają twoi rodzice z wesela? Niestety nie tak prędko jakbym chciał, więc to znaczy, że musimy ją tak długo jeszcze znosić. Ja już nie mogę z nią wytrzymać. Musimy ją jakoś stąd wypłoszyć. Dobrze, ale jak? Mm. Wiecie, ja bym chciał, żeby przyszła buka i solidnie ją stąd przepłoszyła. Riku, coś ty to raczej ona wystraszyłaby bukę! Masz rację. To mo mo może jakieś jadowite węże? Mm. Pięknie pachną. Udały mi się. Przepraszam panią, ale... O, migotka. Spróbuj. Upiekła mnie na jutro. Przyszłaś we właściwym momencie. A, tak? To... To... Jakie pyszne! No, <taty> to świetnie. Czy mogę ci służyć? Uda się na pewno i odzyskamy naszą wolność! Ojc psia, kość, znowu się ukłułem! Chcecie to zrobić? A więc tacy jesteście. Proszę. Nie odpowiadam moje towarzystwo. Odejdę jutro rano. Przenoszę się do mojego brata. Tylko bardzo krótko, ale dobrze się wśród was czułam. Żegnajcie. Taki głodny. Nie byłbyś, Muminku, gdybyś zjadł trochę mojej pysznej zupy. No, ta pani to gotowała dobrą zupę. I zupa i zupa, a kogo obchodzi zupa? Teraz możemy robić to, co chcemy. Mogę mówić ze skrzyżowanymi ramionami nawet przez cały dzień. Szczerze mówiąc, to wcale nie pasuje do dziewczynki. Ale wymyśliłeś, ty marny pożeraczu zup! Błoczykiju, dokąd idziesz? Ale by jest świetna pogoda. Idę z tobą, idę! Po deszczu powinny brać znakomicie! Dobrze, Kot. Ja też idę! Czekajcie, ja też! Hej, nie uciekajcie! Nie chcecie jeść tej zupy? Co by można przyjemnego robić? Chyba pójdę na te ryby. A ty nie łowisz? Ja nie! Wystarczy was trzech. Powinniście nałować ich tyle, ile potrzeba. Odwieź mnie kiedyś znowu. Mnie. A ty mnie, kochany Braciszku, ale dbają o siebie, siostrzyczko. Dziękuję, ty też dbaj o siebie. Nikt mu chyba nie powiedziała. Nie byliśmy dla niej szczególnie mili, mój drogi. O! Łowicie rybki? Tak, Panie Poslaku! Odwiedziła mnie moja młodsza siostra. Strasznie dawno jej nie widziałem. I mówiła mi, że dajecie sobie świetnie radę podniowek coś rodziców, prawda? Powiedziała tak. także, że dobre z was dzieci. To bardzo dobrze, to bardzo dobrze. I przyszła, przyszła mnie odwiedzić, bo martwi się, że mieszkam sam. O, o. O, jej parator? Stój, <stutuj> poczekaj! Oh! Radzy, o, panu, lecę! Prawdziwym momenku! Spokojnie, panu, bardzo głośno! Proszę się chwycić z tego maja! No, no Panie, bardzo głośno, proszę! Trzymaj, trzymaj, trzymaj się, sostowstytko! Przyjmaj się, sostowstytko! Ciągamy ją! Wiesz, cisz, cisz, Proszę pani, lewami na tak czy nic się pani nie stało? Dominku, możesz mi mówić proszę pani, nic mi nie jest. Hej! Złapałem paratorkę. Świetnie, Ryjku, nawet jak zachowuje się jak dżentelmen. Dziękuję wam wszystkim. No już dobrze, już wszystko... <śmiech> <śmiech> dziękuję wam. Bardzo dziękuję. Dajmy sprzątanie, pokoje strucha się dobrze od roku do rogu. Rodzice wracają jutro, do tego czasu ja tu sprawuję rządy. Nie, to wiem, chociaż tyle nie musiałeś jej tu zapraszać znowu. Ta kobieta zaczyna nas na śmierć. Oczywiście teraz kostiumy, buki to już będą użyteczne. Niepotrzebnie nimi napracowaliśmy. I co ty tam mamroczysz? Co? My nie mam roczej, śpiewam sobie! Chyba można śpiewać przy pracy! O, o, o. Cześć dzieciaki! Wróciliśmy! Och, jak pięknie! Skoro nasz dom tak dobrze wygląda, możemy zostawiać dzieci, kiedy tylko będziemy chcieli. O, rzeczywiście. Och, nie. nie! A jeśli już to, może nie na tak długo, dobrze? Tak miło, kiedy ktoś tęskni mu miękko. bardzo mi się podoba. Myślałem, że gdy wrócimy do domu, zostaniemy chaos. Och, jak jeszcze możecie zobaczyć chaos, jak następnym razem zostaniemy naprawdę sami. <noise> Tak. Dobrze się tam czułam. Do widzenia. Do widzenia wszystkim.